Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii <laughs> Happy Wheels. Dzisiaj zaczynamy od Bouncy Star Castle. <coughs> Przepraszam was bardzo. Oj, co się dzieje? Co się dzieje? 10 seconds for surf. Mamy przetrwać przez 10 sekund. <laughs> Za późno. <coughs> Ej, fajne. Czemu on sam skacze? O co chodzi? Uhu, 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 uhu. Nie! <laughs> O Boże. Co tu się dzieje? Dobra. Nie! Dobrze. Jest okej pozycja. O, nie. Aaaa! Dobra, żyjemy. Jeszcze żyjemy. Nie! Ej. Jakim cudem? Dobra, <laughs> nieważne. Co tam jeszcze można? Minecraft Quiz. Nie chcę Minecraft Quiz. Zrób to jak najszybciej, okej. Robimy to jak najszybciej. Uhu! O Jezu. Fala! Jej! No dobra, jedź, jedź, mamy to robić szybko. Dawaj! Czy tu będzie coś ciekawego oprócz zjazdu na sam dół tym czymś? Jako to coś? Taką falą dziwną? Dawaj! Uhu! Pięknie! Dajesz! Kurde! Ale koleś się musiał napracować chyba ze stawianiem tego wszystkiego. Dużo pracy tu w to włożone. Jej! Hu. No kurda! Kurna, czy to jest na serio? O mega. More spam, please. Nie, jakoś mnie to nie za bardzo poruszyło ta mapa. Kill your son before you. No! Fuck. Jeszcze raz. Złap to! Złap to! Nie, moje! Nie! Co się stało? Ej. The fuck happened? Czemu on mi rozrąbał głowę swoją ręką? No złap tą siekierę, idioto! O, złap go! O, mam cię! Wygrałem. On zginął. Ma siekierę w swojej ręce. Foch. Bottle Run Extreme. Jesteśmy ekstremalni, więc jedziemy na Indianą Johnson. Uhi, uhu, uhu. Fuck. To chyba nie służy do tego. Powinny tutaj być określone postacie, a nie, że możemy sobie wybrać, bo tutaj na przykład pracuje tylko i wyłącznie rower. Nie.
<clears throat> Oj, w tył. Back, please. Jezu, czemu? Tego jeszcze nie było. Oj, przepraszam cię. Timmy. Czy jakaś część? Tak, jakaś część została ze mną. Przeżyjesz to. Zobaczysz, przetrwamy do końca. Buciku, nie spadaj. Ha! Timmy też ze mną to zrobił. I Brofist dla PewDiePie'a. <laughs> Snow throw. Enjoy. The fuck. Sword throw, przepraszam, Boże, jakiś sword throw. Wait for the screen. Jaki screen? Aha! Ha! Co to było? Restart level. Ha! Ha! Fuck! Ah! Ha! Masz, Mikołaj. Mikołaj umiera. Nie! No, Mikołaj umiera. Teraz chcę być legendą. Ho! Przeszkodziłeś mi. Łap to. Ho! Nie. Hua! Będziemy ninją jeszcze? Oj. Fuck. Fuck! Mam. A! Jest, ninja i ekspert naraz. O, pan Omg też spadł. Okej, wygraliśmy, jej. Ha! Mam was wszystkich, debile. No, i co teraz mi powiecie? Ha! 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 Oj, jakieś nienaturalne reakcje. The meeting glitch. Melting glitch. Push the ball to activate glitch. When you do, you meet through the door floor. Enjoy. The fuck? Co się stało? Co się stało? Jeszcze raz, jeszcze raz. Ja. No, to mnie zasysa w dół. Jezus. Co się dzieje? Exit. Impossible Pogo. Jesteśmy teraz prosami. Hard. Ha, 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 to ma być hard. To nie jest nawet fucking problem. Bitch, please. Ej, myślałem, że przeżyłem. No to jeszcze raz. Ha! Ha! Fuck! Wypadek przy pracy. Wybaczcie. Hup! O, my arm! Żyję. Oj. Prawie, dobra. Kurde, trudno to jest. Fuck! This. Shit. Nie! Prawie, żem dupą na nią usiadł.
Ha! Nie trafił. Uhu! A! That's fucking pro. Kill them all, to chyba było już. The Killer Machine. A. What the fuck? O, lol. What? Ej. Zepsujmy szkło. A po prawej śmieci. Nie, nie chcę! Nie! O Boże. Obiad. Czemu to są krzesła? Dobra, i na deser ludzkość. Niech tu przyjdzie ludzkość. Zapraszam. O tak. Ej, ty, idź stąd. O tak. Sio, nie. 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 Shitstorm. The fuck happened? O Boże. Śmieci są pełne. Synku, idź wyrzuć śmieci. Dobrze, mamo. Nie umiem robić. Angry Birds już graliśmy. Bike Race. Wyścig rowerowy. Hej! Na pewno nie mamy szans z tym kolesiem na górze. On jest taki dobry, taki mocny, taki szybki. <laughs> Oj. Oj. <laughs> Ale przeszkód to ja się tu nie spodziewałem. Mój kask i Timmy na razie poszły. Dobra, zobaczmy co dalej. Ha, mam cię. Ha, szkło, mam cię. Oj, łańcuchy będzie ciężko. O, o, no. Dawaj. Kosze na śmieci. Czemu kosze na śmieci? Kurwa! Prawie. Nie wyprzedzi nas. Jedź, jedź. Nie! Nie! Przegraliśmy to. Jeszcze raz. Chcę rewanżu. To jest rewanż. Muszę to wygrać. It's a must. I have to win this shit. Uhu. Ha. Może Timmy nawet z nami to skończy. Nie! No. Ej, to nie fair, na moje... On oszukiwał. Jakieś przeszkody na mojej drodze popostawiał, a ja to co? Ej. Jej. Dawaj. Jest. Łańcuch drugi. Timmy! Timmy, zdrajco! Przez ciebie przegramy! Zrób coś, debilu! Nie! Jedź dalej! O, pchaj to twarzą! Dziwko! Dobra. O, dawaj, Timmy, jeszcze ty. Musimy go dogonić. Musimy go dogonić! Szybko, Timmy! Timmy, kurwa! Przegramy to przez ciebie, no jaka szmata, no i kurna dupa. Na razie. Już widzę to, no kurna, tak jeszcze piłki, krzesła, szkło, wszystko na mojej drodze postawcie. O, tak. Timmy, widzę, że twoi koledzy...
<laughs> Timmy, ty chujowy zdrajco. Idziemy do menu, ale fajna mapka, podoba mi się. Neon Sword Throw. Play game, play this map. Wait for the screen. Jaki screen? Ej, ej, no puść tego sworda, jak już tak bardzo go nie chcesz. O! Oj. <laughs> Moje rączki się ja teraz będę rzucał. Ej. Fuck. Oj. Shit. Oj. Oj. Nie jest za dobrze. Nie jest za dobrze. Oj, co się stało? Oj, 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 I'm gonna win! Jej, fajne. The fuck, o co tu chodziło? Bikini bottom, bottom. Zobaczmy. Jej, jakaś. The fuck. Jakaś Antaltydy. <laughs> Chciałem powiedzieć. Co to za pozycja, Boże? Uhu. Nie ma tak skakać w powietrzu. Ej, rekiny. Zaraz nas coś zje. Jej, nie zjadło nic nas. Jej, zielono. Kurna, czemu te kwiatki mnie biją? Czemu te meduzy jakieś... <laughs> Co to jest? Boże, co to jest? Na serio. The fuck? Dobra, nieważne, biję to głową. <laughs> Nie oglądałem nigdy tej SpongeBoba, więc nie wiem, o co tu chodzi. Flying Van Attack. Ah! <laughs> Fuck this shit. Oh! No! I have to survive. Fuck. Jak to zrobić? Na płasko. O, żyję, żyję! <laughs> Udało się. View replay. Da się to spowolnić? Da się, dobra. Czekajcie, zobaczmy to w zwolnionym tempie. O, może troszeczkę szybszym. Nieważne, dobra. Ważne, że to wygraliśmy. Exit to menu. Pro Glass Breaker. Jedziemy po kolei wszystkie poziomy. Łatwe, łatwe, łatwe. No Jezu. Nie wiem, czy za bardzo przepadam za takimi poziomami, ale lecimy. Au. Jak zwykle szkło w głowie się wbiło się. Timmy! Przeszkadzasz. Zostaw to szkło! No. Ja! Mam cię.
Huh. That was fucking easy. Huh. That was hard. As my dick, bitches. Czemu ja mówię po angielsku? O, butelki. Hep, hep. Jezus, to szkło na dole troszeczkę przeszkadza. Ha! Rozbiłem je głową. Fuck ja. Tato, czym się najlepiej otwiera butelki? Głową, synu, z głową. Ej, to już może zaboleć. Tak troszkę. Fuck. <laughs> Jakby mnie to trafiło w głowę, o Jezu. Coś mnie boli. Nie do końca wiem co. A, coś mi się odbiło. Jej, wygrana. Rate 4 star, 5 stars. Fuck you, level creator. Eh? No grawaj, play now. I want to play now, alright. O. Welcome to level creator. Press jump and select the level thingy, customize on your own. Chcemy to, nie chcemy przeszkód. Chcemy black hole jump. Chcemy noc. Ej. Może jednak nie. <laughs> Shitstorm. Gówno widać. Dobra, idziemy zginąć, bo brzydko jest, widać nic. Kurwa. Restart, proszę. Dobra. Zróbmy swój własny level. Jump. Nie chcemy Ring of Fire i chcemy to. O. <laughs> Okej. Spoko. Dobra, ten wielki trójkąt. Oj. O shit! O shit. No nie. I trzeba znów wszędzie skakać. To jest troszeczkę głupie. Fuck! Jak tyś to zrobił, debilu? Jump the balls. I chcemy Justina Biebera. I chcemy jeszcze jednego Justina Biebera. Nie ma już więcej Justinów. Ze smutku wory pod oczami. Hop. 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 Hej, na tym gościu to jest trudne. Fuck. Zobaczmy, co będzie, jeżeli na nic nie wjedziemy. <laughs> Są jakieś przeszkody tam po drodze. Ej, fajne. <laughs> Nic nie ma. O, miny, lol. What?
Tak, zrobiłem swój własny level, ale na serio, to było dobre. Casting your vote. Jej. Exit to menu. Szklany most. Zobaczmy. A kim jak kurna panem Mikołajem. Ej. No dobra, to panem na rowerku. Ej, no co jest? Easy! Uhu, ja <laughs> Już na łatwym się wyłożyłem. No lol. Dobra, tym razem spokojnie. Spokojnie, bez nerwów. Pojedziemy sobie. No i jest pięknie. Normal. Boże. Pewnie dłuższy i cieńszy. Spokojnie. Ha! Hard. Juhu! Lecimy! One more time. Dobra, to było łatwe. Normal już troszeczkę trzeba zahamować. Na easy też w ogóle tak, znaczy na hardzie tak wolno pojedziemy, że to masakra. No tutaj to rzeczywiście te szkiełka to ledwo wytrzymują. Nawet swój własny ciężar zapewne. Miało być wolno, ale dobra. Co to ma być? Chuck Norris. Aha! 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 Chcę to kurna zobaczyć. Jezus Maria. Nie tak szybko. Dobra. Na razie jest dobra prędkość. O, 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 o! Jest! Udało się! Zrobiłem! <laughs> Exit. <clears throat> Oj, przepraszam. A co tam jeszcze jest? The Killer Machine. Nie. Escape the Robbers. Ucieknij. Tym kradziejom. O nie! Jezus, ja nawet nie złapałem za ten wózek, ale dobra, I don't care. Nie! Zostawcie moją żonę. Nie! Nie! Shit. Mogę chodzić? Boże, masakra. O co chodzi? Żono, wypierdalaj. Trzymam cię, spokojnie kochanie, wszystko będzie dobrze! Nie puszczaj mnie! Nie puszczaj mnie! O Jezu! Tak, tak, jedziemy, jedziemy! Nie puszczaj mnie, kochanie, zrób wszystko, żebyśmy przeżyli. Rozjedź ich, tak jest, dobrze! Jest, wygrana! No. I się to tak robi, moi drodzy. Może jeszcze jedno coś. Arrow Run 2. Nie, nie grałem w to w sumie. O, jest. To lubię. O, <laughs> nie, moja żywa tarcza zniknęła. Au. Moja żywa tarcza umarła.
Strzelaj w niego! Dobrze mu tak! Dobrze tak, skurwielowi. Ha, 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 ha. Dawaj, więcej, więcej! Om, nom, nom, nom. O, Timmy! Ha! Dobra z ciebie tarcza. Spierdzielaj! Nie chcę cię. No nie, smutek. Przegrana. Przez głupiego Skype'a. Jak śmiał. Jedź! Jedź, dobrze jest! Timmy! Prawie to zrobiłeś. Okej. Czy to by było na tyle? Ta, to nie, jeszcze bottle run zrobimy. Bo czemu nie? Ej, Timmy! <laughs> Timmy! Ej, czemu ja jeżdżę po musztardzie? Jezus. Nara. Kolce, czekam na was. Nie lubię map, które nie mają dna. To tak kończą się głupio. Nie to śmierć. Nic im się nie kończą tak naprawdę. Jedź! Jedź, leć, jedź! No kurde, co się tu dzieje? Tego się zrobić nie da, to jest za... Ej, cofnij. Nie, nie możemy się cofnąć. To przez to, że Timiego nam zabierają od razu na początku. Moja motywacja do dalszej jazdy już jest mniejsza. Timmy? Timmy! Przyjadę kiedyś po ciebie, wyleczą cię, zobaczysz. A na razie umieraj. Dobra, uwaga, no... O! Czy jest jakiś sposób, żeby to zrobić? <laughs> Jak się wydarł pięknie. Nie! Za mała prędkość! Dobra! Teraz przejadę to na głowie. Ostatni raz. Timmy! Ej! Ej, to był dobry start. Mieliśmy rozpęd dziwki. Czy ja w ogóle zobaczę linię mety? Jedź! <laughs> Fuck. Niech się coś we mnie wbije. Dobra, teraz spróbujemy to przejść ostatni raz. Uhu! Jej, jedziemy! Uhu, na bombę! Okej, myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia następnym razem, właściwie to do usłyszenia. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z <laughs> Happy Wheels. Na razie.